Dzień dobry panie, dzień dobry panie, dzień dobry panie Jacku.
Dzień dobry.
Słyszymy się.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
No dobrze, to co, bo mieszka pan w Berlinie, nam również. Mieszka pan w Berlinie już od dobrych paru lat. Rozumiem, że w Polsce, w Polsce warunki nie były sprzyjające.
No nie, myśmy wyjechali no, z powodów politycznych, znaczy postanowiliśmy, że nie wracamy ze stypendium rocznego, na które wyjechaliśmy w dwa tysiące dwudziestym roku z moim mężem. Natomiast no teraz wracamy, ponieważ w Polsce się zmieniła władza, a w Niemczech może tutaj niedługo przyjść A F D, więc w zasadzie to jest tak jak w latach trzydziestych, że takim ruchem konika szachowego po mapie Europy, gdzie jeszcze nie ma faszystów. Ale no,
To, to kiedy wracacie?
jesienią. Wszystko wygląda na to, że jesienią.
Je... Jesienią. A czy to, co się dzieje w Polsce, władza się zmieniła, wszyscy mają duże oczekiwania, może mieli, może niektórzy już, już je pogrzebali. Czy panu się podoba to, co się dzieje w polskiej polityce? Bo oczywiście zmierzam do związków partnerskich i do tej całej e, chyba dosyć abstrakcyjnej awantury.
No nie, no ona nie jest abstrakcyjna, ona jest bardzo konkretna, zwłaszcza dla osób L G B T. Ona jest bardzo konkretna, ponieważ dotyczy naszych podstawowych praw. Um, więc to jest tak, że ja stu-, akurat startowałem do Sejmu z list Lewicy i bardziej bym się cieszył, gdyby te, ten układ sił w opozycji był nieco inny i żeby Lewica miała tam więcej, ponieważ mielibyśmy wtedy i aborcję, i związki partnerskie, jak nie równość małżeńską. No ale jest jak jest i teraz trzeba po prostu lobbować za tym, żeby Polska, ja nawet nie mówię, żeby dołączyła do standardu europejskiego, bo to jeszcze daleko, bo standardem europejskim jest równość małżeńska po prostu, ale przynajmniej żebyśmy mieli jakąś taką atrapę równości w postaci związków partnerskich, no, które są, jak zawsze mówię, rozwiązaniem z czasów starej Nokii, no bo to jest pomysł z lat dziewięćdziesiątych i wtedy był wprowadzany, a teraz już po prostu mamy normalnie równość małżeńską w większości cywilizowanych krajów.
No, od pierwszego lipca związki partnerskie na Łotwie też e, można rejestrować, chyba w takiej formie, w jakiej one mają szansę e, przejść u nas w Polsce, czyli e, dla was niezbyt satysfakcjonującej. E, Ja mając, e, mówiąc o tym, że to dosyć abstrakcyjna awantura, mam chyba na myśli głównie, czy argumenty P S L u nie są abstrakcyjne, kiedy słyszymy, że to nie może być ceremonia w urzędzie stanu cywilnego, bo to nie ma przypominać małżeństwa, związek partnerski nie ma być małżeństwem, więc nie możemy świętować <laughs> tego dnia, kiedy chcemy go zawrzeć w jakiś uroczysty sposób. Czy to nie są abstrakcyjne rzeczy, które słyszymy?
Nie. Moim zdaniem one nie są abstrakcyjne, one są po prostu małostkowe, one są celową dyskryminacją i są obraźliwe. Znaczy to jest mniej więcej tak, jak gdybyśmy powiedzieli, że rolnicy w Polsce mogą iść do urzędu, składać papiery na, nie wiem, dopłaty unijne, ale muszą to robić kłaniając się nisko przed wejściem albo wchodząc na kolanach, no, bo to nie musi, nie może przy, przy wyglądać tak jak składanie wniosków przez inne osoby, które są w domyśle lepsze, czy im przysługuje pełnia praw, a rolnikom nie. No, czy każdy z P S L u jakby usłyszał coś takiego, to by słusznie by się popłukał w głowę, no ale y, zgłaszają tego typu upokarzające i obraźliwe postulaty, ponieważ to służy temu, że cokolwiek zostanie zaakceptowane z tych obraźliwych postulatów, to nie pójdą dalej. Znaczy to ma dojść do, ostatecznie do takiego rozwiązania, w którym te związki partnerskie nie będą dawały nic. To znaczy będzie to karta rowerowa na wspólnego fikusa, no i będzie można mieć jedną roślinę doniczkową razem, bo dwie to już jednak bez przesady z tą równością, nie?
I ten P S L broniący bardzo konserwatywnych wartości, Marek Sawicki martwiący się o to, że związ- zawieranie związków partnerskich tak naprawdę ułatwi rozwody. I mówią to politycy, którzy z jednej strony bardzo troszczą się o te wartości konserwatywne, ale z, z drugiej sami pokazują, że nie zawsze chętnie się im podporządkowują. Pan sam gdzieś wypomniał panu wicepremierowi Kosiniakowi-Kamyszowi, że to już jest jego drugie małżeństwo i że ze swoją chyba drugą żoną spędził mniej lat niż, niż pan ze swoim mężem, więc no jak to jest?
Z obie, z obiema żonami chyba mniej.
Dlaczego nie można mierzyć trochę swoją miarką? Dlaczego jest... Czy nie ma w tym jednak za dużo hipokryzji?
Nie, no to jest czysta hipokryzja, tak? Znaczy po pierwsze, powiedzmy sobie szczerze, postulat małżeństw jest postulatem konserwatywnym, jest postulatem chroniącym rodzinę. To, przeciwko czemu P S L przede wszystkim się opowiada, czyli przysposobienie dziecka przez drugiego partnera, jest czymś chroniącym rodzinę i wprost wynika z artykułu osiemnastego Konstytucji, który mówi, że rodzicielstwo i macierzyństwo są pod specjalną ochroną państwa polskiego. Tej ochrony pary jednopłciowe dla swoich dzieci nie mają. Jest w Polsce około pięćdziesięciu do stu tysięcy, bo tak jest to szacowane, rodzin, gdzie są wychowywane dzieci albo drugiego partnera, albo z, nie wiem, adoptowane w innym kraju. Rozmaicie to wygląda. I te dzieci nie mają ochrony i to jest postulat konserwatywny, żeby one miały ochronę. Co więcej, większość Polaków, łącznie z większością PiSu, jeśli chodzi o elektorat, większością elektoratu Trzeciej Drogi i samego P S L-u, większość Polaków, sześćdziesiąt dziewięć procent, jest za tym, żeby to prawo przyznać. Więc to nie jest ani coś, do czego Polacy nie są gotowi. Polacy są do tego gotowi, Kosiniak-Kamysz nie jest na to gotowy, Sawicki nie jest na to gotowy, ale Polacy są gotowi i elektorat P S L-u jest na to gotowy. Po drugie, jest to dyskryminacja części obywateli polskich i obywatelek i to jest zakazane w konstytucji po prostu. A i to powodem tego nawet nie jest konserwatyzm, bo to jest po prostu mało małostkowość i jakaś taka wredność. Znaczy, oczywiście hipokryzja też, bo Kosiniak-Kamysz się rozwiódł z pierwszą żoną, żyje w związku cywilnym bardzo dobrze, no ale z punktu widzenia tradycji, no to żyje w grzechu, a jego dzieci to bękarty, tak? Bo tak by powiedziano kiedyś tradycyjnie. Oczywiście jest to okrutne, paskudne i tak nie mówimy, ale nie mówimy tak dlatego, że czasy się zmieniły i Kościół nie ma do gadania w kwestii tego, czy ludzie chcą być ze sobą, czy chcą mieć ze sobą dzieci. I nie powinien mieć również do gadania w kwestii tego, czy chcą mieć ze sobą dzieci pary jednopłciowe.
No tak, te historie życiowe różnych polityków pokazują, że w tych tradycyjnych wartościach czasem na, naj, najtrudniej wytrwać również im samym. A dlaczego to nie, są, to, to nie jest dobry czas dla lewicy? Co się takiego dzieje pana zdaniem? Bo i, i w Polsce, jak mówimy, na świecie, wszędzie, że ten lewicowy ruch, pan też kandydował przecież z listy lewicy w wyborach do parlamentu. Czemu ta lewica gdzieś przepada?
No to bardzo zależy, bo to nie jest tak, że to wszędzie na świecie wygląda tak samo. Te ruchy idą w zasadzie cały czas w jedną i w drugą. Natomiast yy, przykładem będzie Brazylia, prawda? Yy, Też znaczny kraj, powiedziałbym. Natomiast yy, ja myślę, że mogę mówić na temat yy, Polski, bo na tym się mniej więcej gdzieś tam jakoś trochę znam, yy, jako obywatel kraju śledzący to. Myślę, że u nas dużą częścią tego problemu jest jednak jakieś takie odium lat dziewięćdziesiątych myślenia, że lewica to są komuniści, co oczywiście jest no, absurdalne. Ktoś, kto był politykiem w roku osiemdziesiątym dziewiątym, przeważnie już tym politykiem nie jest po prostu, jeśli w ogóle żyje, bo przeważnie nie żyje. Natomiast to jest również wiele, wiele lat promowania w Polsce myślenia neoliberalnego, tak, że załóż firmę, weź kredyt, weź sprawy w swoje ręce, z ignorowaniem tego faktu, że bardzo dużo tego, co możemy lub nie możemy zrobić w życiu, zależy od warunków społecznych. I y, państwo powinno tworzyć takie y, systemy społeczne, w których nasze szanse będą możliwie wyrównane, będziemy mogli mieć zagwarantowane pewne podstawowe potrzeby typu mieszkanie, praca, jedzenie, wykształcenie, dostęp do, do kultury i tak dalej, i tak dalej. No to są, to są rzeczy, które zresztą mamy też gwarantowane w, w konstytucji, ale tak trochę bezobjawowo, prawda? Ponieważ w konstytucji państwa, państwo polskie jest państwem demokratycznym państwem prawa, zachowującym zasady sprawiedliwości społecznej. I ta druga część jest niestety zapominana, a to jest jedna z podstawowych rzeczy w naszym prawie.
No tak, a jeszcze z innej strony patrząc, te postulaty i społeczne, i światopoglądowe lewicy przyjmują inne partie, więc tak um, naprawdę trochę lewica przestaje mieć, przestaje mieć jakąś mocną ofertę, przestaje się wyróżniać.
Czy to nie jest złe, żeby było jasne? Jeżeli jakieś postulaty lewicy przeszły do mainstreamu, to oczywiście to nie jest dobrze dla lewicy w sensie zdobywania miejsc w parlamencie, czy w samorządach, czy gdziekolwiek indziej. Natomiast jest to dobrze z punktu widzenia myślenia lewicowego, ponieważ te rzeczy mają szansę wejść do prawa i zmieniać naszą rzeczywistość. To jest zasługa lewicy, że aborcja czy związki partnerskie weszły w tej chwili do mainstreamu. Mam nadzieję, że doczekamy się ich przegłosowania w dosyć szybkim czasie. Oczywiście lepiej by było, gdyby było mniej trzeciej drogi, a więcej lewicy w parlamencie i mam nadzieję, że, że Polacy się trochę zorientują, że jeżeli chcą mieć takie zmiany, jeżeli chcą mieć na przykład tańsze mieszkania, jeżeli chcą mieć walkę z fliperami, jeżeli chcą mieć dostęp do aborcji, jeżeli chcą mieć równość małżeńską, a wcześniej związki partnerskie, no to muszą głosować na tę partię, która to wszystko ma w programie, a nie tę, która kluczy i, i udaje, że sprawy nie ma. Miejmy nadzieję, że w następnych wyborach Polacy tłumniej poprą lewicę, bo już trochę my jako społeczeństwo się zmieniliśmy i trochę już tracimy cierpliwość do tego, że te sprawy są niezałatwiane nadal.
Ale naprawdę pan w to wierzy, że lewica jeszcze może się odbić po tych wynikach, które znamy z ostatnich wyborów i samorządowych, i do Parlamentu Europejskiego, bo tu chyba nie pomogła ani awantura o aborcję. To, to jest w ogóle bardzo ciekawe, bo i te ustawy liberalizujące prawo aborcyjne i ustawy o związkach partnerskich póki co stoją pod znakiem zapytania i no, mamy nadzieję na jakieś pozytywne rozwiązanie, ale niekoniecznie musi się tak wydarzyć, albo może bardzo długo to trwa. Może chcielibyśmy też, żeby to się e, działo szybciej. Czy, czy pan w ogóle jest zadowolony z tego, jak funkcjonuje lewica, jak, jak dzisiaj działa w, na tej polskiej scenie politycznej?
Ja przede wszystkim nie jestem zadowolony z tego, że jest jej tak mało w parlamencie, bo to y, działanie y, partii jest bezpośrednio związane z tym, jakie, ma, jakie mają możliwości, a możliwości mają takie, ile mają szabel do głosowania, zgłaszania projektów i tak dalej. Ja na przykład muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony jako prezes Unii Literackiej z tego, że poprawki Lewicy do tej ustawy o implementacji dyrektywy D S M, czyli zmian w prawie autorskim, zostały wprowadzone i chronią bezpośrednio twórców. Zobaczymy, czy te poprawki przejdą w Senacie, ale na przykład my bardzo dużo zawdzięczamy zarówno pracą w ministerstwie z Agatą Diduszko-Zyglewską, jak i z posłankami Lewicy i tu akurat też muszę powiedzieć Trzeciej Drogi, które wprowadziły te poprawki w parlamencie i doprowadziły do ich przegłosowania. Więc na przykład w takich kwestiach jestem bardzo zadowolony. No tylko cóż z tego, skoro tych posłów i posłanek jest tyle, że mniej takich rzeczy mogą zrobić. No upadła na przykład ustawa walcząca z fliperami, która miała pomóc w obniżaniu cen nieruchomości w Polsce, a to jest bardzo ważna społecznie rzecz, to, że my jako społeczeństwo mieszkamy przy rodzicach i że to jest coś, co trwa latami, aż pokolenie dziadków nie umrze i wtedy następuje to przeniesienie. No tak nie powinno wyglądać, tak nie powinny wyglądać warunki. Powoli wygląda jak najgorsze lata po prostu czekania na mieszkania w latach osiemdziesiątych. Tak nie powinno być. Kto to może zmienić? No raczej lewica niż, niż prawica. No ale cóż z tego, skoro, skoro ludzie podjęli swoją demokratyczną decyzję i zagłosowali w taki sposób, w jaki zagłosowali. Ja mam nadzieję, że jednak społeczeństwo y, zmęczy się tym, że te wszystkie rzeczy nie działają i że y, lewica, która może je załatwić, jest taka osłabiona i mam nadzieję, że to się zmieni w następnych wyborach, ale to jak pani powiedziała, czy ja wierzę? No ja raczej zasadniczo jestem niewierzący, więc ja raczej czekam na rozwój sytuacji i zastanawiam się, czy będzie lepiej, czy nie będzie lepiej.
Czy formułowanie jakichkolwiek zarzutów dzisiaj w kierunku lewicy, że nie realizuje swoich postulatów, ma w ogóle sens, biorąc pod uwagę, że rzeczywiście tych szabel w Sejmie jest tak mało? Czy powinniśmy być realistami i, nie wiem, machnąć ręką już na to?
Nie no, lewica nie może zrealizować swoich postulatów w sensie wprowadzania ich na siłę i przegłosowania, bo nie ma do tego szabel, natomiast może o tych wszystkich rzeczach mówić i faktycznie to, że jesteśmy w tym miejscu na przykład ze związkami partnerskimi, to, że jesteśmy w tym miejscu z aborcją, to, że zmieniła się z jednej strony narracja polityków mainstreamowych, z drugiej strony opinia społeczna. Znaczy to jest ogromny sukces aktywistów L G B T, aktywistek czarnych protestów. To była w dużej części jednak grupa lewicowa i one y, zmieniły sposób myślenia Polaków. To jest zmiana, która jest trwała, bo y, rozkład sił w parlamencie to jest rzecz zmienna, ona się zmienia z każdą, z każdymi y, wyborami. Natomiast to są trwałe przemiany światopoglądowe, które się dokonały w Polsce, również jeśli chodzi o rozdział państwa i kościoła. To są w zasadzie takie trzy rzeczy, o które, z którymi Kościół walczył. To znaczy aborcja, równość osób L G B T i, czy w ogóle osoby L G B T i ciągnięcie kasy z, z budżetu państwa przez Kościół. Wszystkie te rzeczy Kościół przegrał, jeśli chodzi o opinię publiczną. We wszystkich nich poniósł katastrofalną klęskę i my tylko czekamy, aż ta świadomość przebije się z opinii społecznej do działań polityków. No i tutaj no, najsilniejszą grupą zdecydowanie światopoglądowo jest lewica, no ale czy, czy Polacy zagłosują w następnych wyborach, żeby to faktycznie przechodziło dalej i żeby ten, ta zmiana społeczna, która się w nas dokonała, w społeczeństwie, znalazła się w prawie, tego nie wiem. Mam taką nadzieję. Ale to jest rzeczywiście partia, która cały czas działa, znaczy zgłasza, zgłasza te projekty, pilnuje, żeby związki były, znaczy cały czas o tym mówi.
Ta zmiana w społeczeństwie... No tak.
To nie jest tak, że oni gdzie a nie mamy szabel, to posiedzimy sobie, będziemy brali dietę, prawda? Nie, nie, tak nie jest. Oni faktycznie cały czas działają i z tego jestem bardzo zadowolony.
Ale to w takim razie o co chodzi? Bo ta zmiana rzeczywiście w nas w społeczeństwie się dokonała, o czym mówią wszystkie badania opinii społecznej na temat um, legalizacji aborcji, oczywiście związków partnerskich, małżeństw jednopłciowych. To czego boi się Trzecia Droga? Czego oni się boją? Dlaczego oni nie pójdą za tym społeczeństwem? Czy ma pan do nich jakiś apel?
No to pani musi rozmawiać z Kamyszem i z Hołownią, a nie ze mną. Ja nie wiem, ja nie siedzę w ich sercach i głowach i nie wiem, czego oni się boją. To są tradycjonaliści. Ja nie wiem, słyszałem, że, że na przykład Kosiniak-Kamysz strasznie się wstydzi tego, że był nazywany tęczowym Władkiem, co jest jakieś w ogóle śmieszne, ale podobno mu to weszło na ego, no ale moja rada jest taka, to znaczy w tych kwestiach na przykład równości małżeńskiej to idzie w jedną stronę społecznie na świecie. Znaczy to tak jak, nie wiem, emancypacja kobiet albo Yy, albo wyzwolenie niewolników. Znaczy to idzie w jednym kierunku, nawet jeżeli się jakieś pojawiają ruchy w drugim, to jednak historycznie to wygląda w ten sposób. Ci ludzie, którzy są teraz przeciwko równości małżeńskiej i wyciągają rozmaite głupie i, i, i naprawdę obrzydliwe czasami, czasami argumenty, będą po tej samej stronie, co ludzie, którzy w Niemczech nazistowskich byli przeciwko ślubom Żydów z Aryjczykami i w Stanach Zjednoczonych czy w R P A byli przeciwko ślubów, ślubom białych z czarnymi. Tak to wygląda. Będą w bardzo złym towarzystwie. Będą, to się będzie bardzo brzydko starzało i ich dzieci i wnuki będą z nich, yy, będą się ich wstydziły po prostu, bo tak to będzie wyglądało, bo za dwadzieścia lat yy, będzie się wyciągało te klipy z Sawickim czy, czy, czy Hołownią, czy Kamyszem i będzie się to pokazywało jako przykład aberracji, jakiegoś takiego wstydu i że tak kiedyś ludzie mówili, no, że tak samo jak mówili, że kobiet, miejsce kobiety jest w kuchni. No.
To będzie się źle starzało. To nie jest mój apel, to jest po prostu taki friendly reminder, że ustawiają się po bardzo brzydkiej historycznie stronie i, i przegrają tę walkę. I już w tej chwili widzimy, że cytaty na przykład, które się wyciąga Hołowni sprzed siedmiu czy dziesięciu lat, są dla niego niszczące. I on, jeżeli miał jakiekolwiek szanse na bycie prezydentem, to te y, cytaty sprzed siedmiu czy dziesięciu lat zawsze będą działały na jego niekorzyść. I tak samo jest z cytatami, które teraz Hołownia i Kamysz y, wygłaszają, jeśli chodzi o, o te sprawy światopoglądowe. To się będzie źle starzało.
Friendly reminder, bardzo mi się to podoba. Tak, to przypomnij nam, no jesteśmy w garści, jesteśmy w piątce ostatnich krajów Unii Europejskiej, które e, no, nie mają związków partnerskich, małżeństw jednopłciowych, nie ma na to u nas zgody, nie dostosowaliśmy swojego prawa do prawa unijnego i e, rzeczywiście mm, no warto politykom mówić, że to się będzie bardzo źle starzało. Zgadzam się z tym. Dziękuję bardzo. Pozdrawiamy serdecznie, no i takiego udanego powrotu do Polski w takim razie jesienią.
Dużo pakowania, jak widać. Do widzenia.